To i to. Z jednej strony lubię mówić, dlatego że no nie wiem, to chyba wynika trochę z moich, wiesz, nauczycielskich genów tak naprawdę, że tam mam te trzy pokolenia wstecz, miałem pedagogów. Ale druga sprawa, że lubię słuchać. Rzeczywiście lubię słuchać i lubię się przysłuchiwać, bo dużo można się o drugiej osobie dowiedzieć. Aczkolwiek z tym mówieniem, no chyba cała seria tak naprawdę wynika właśnie z tego, że chcę opowiedzieć o sobie trochę więcej, bo funkcjonuje na mój temat dużo różnych dziwnych rzeczy, które gdzieś tam chciałem trochę wyprostować, trochę wyjaśnić, a trochę też opowiedzieć więcej o sobie, bo czasami, szczerze mówiąc, wręcz mnie to po prostu irytuje, to co ludzie wygadują na mój temat. Może warto opowiedzieć trochę więcej o sobie w takim razie.
To teraz cofniemy się trochę do...
Tak zimno, zimno.
O, zimno, zimno. Jesień wita.
Ja o ile zawsze słucham tego, co ktoś mówi, o tyle tak samo zawsze zadaję sobie pytanie, dlaczego ktoś mówi to, co mówi i to ułatwia dużo spraw tak naprawdę i ułatwia też to, żeby się nie przejmować pewnymi rzeczami. To nie zmienia faktu, że rzeczywiście zdarza mi się czasami po prostu wkurwić na to, co słyszę i to, co czytam na swój temat, bo to są głupoty, no to są takie głupoty, to są, wiesz, spieprzenie ludzi, którzy nawet mnie na oczy nie widzieli, a mi się wydaje, że wiedzą o mnie więcej niż ja sam. I tak czasami to dotyka i czasami to naprawdę można się wkurwić, ale generalnie jakby nie wpływa to na mnie jako na osobę. Wpływa na mój chwilowy stan emocjonalny. I to mówię, to jest chwilowe. Ogień.
Ogień! Widzisz kamerę, pokażę ci.
Wiesz, może właśnie to jest to, co sprawiało, że ja cały czas robię coś do przodu, bo cały czas tych wyzwań potrzebuję. Pamiętam, miałem właśnie taki moment, gdzie stwierdziłem, że miałem taki moment stabilizacji, że i moje umiejętności jako uwodziciela i moje gdzieś tam miejsce w życiu, powiedzmy, i tak dalej, zawodowo i na studiach i w życiu prywatnym, jeżeli chodzi o pewne umiejętności, gdzieś tam doszło do takiej pewnej stabilizacji. Pamiętam, że miałem taki moment taki, że kurde, że brakuje mi wyzwań, brakuje mi czegoś, co by budziło we mnie emocje i dawało mi takie poczucie, kurde, ja tego nie umiem, ja nie umiem tego robić i jak to zrobić? Bo to jest właśnie ten moment, kiedy budzi się we mnie taka ta potrzeba nauki i robienia czegoś nowego. Ja rzeczywiście mam dużą potrzebę robienia czegoś nowego i mam dużą potrzebę wyzwań i realizowania tych wyzwań. Także tak, no ja to myślę, że to jest ta codzienna dawka adrenaliny, którą ja sobie dostarczam właśnie poprzez to, co robię.
Przed państwem seksowny boski Nikolaos. Ciasteczko.
To znaczy tak, z jednej strony ta odwaga, z drugiej strony ta pewność siebie. Ja myślę, że ta odwaga, że tak naprawdę to nazywam genem szaleństwa, bo chyba gdzieś go trochę też mam, to tej takiej odwagi rzeczywiście miałem w sobie zawsze dużo, ale czym innym moim zdaniem jest pewność siebie i faktem jest, że <clears throat> w gruncie rzeczy tak naprawdę jestem dosyć nieśmiałą osobą. Nie wiem, może to widać, może tego nie widać. Ale trochę tak jest właśnie. Więc na pewno o ile ta odwaga gdzieś tam mi pomagała, o tyle wypracowanie w sobie pewności siebie i wypracowanie w sobie tego wszystkiego, co wypracowałem przez lata, to jest w tej chwili jakiś 10. rok takiej świadomej, celowej pracy nad sobą i nad określeniem tego, kim chcę być i co chcę robić.
Więc, mój drogi, przygotuj się na kolejną serię moich jakże intrygujących pytań.
Dobra, twój moment prawdy.
Twój moment prawdy właśnie. Powiedz mi...
Przypomina mi się jedna rzecz, ale ona była w sumie chyba nielegalna, więc o niej nie opowiem. <laughs> Ale przypomina mi się taka jedna historia zabawna, dosyć tak naprawdę całkiem niedawna, jakiś miesiąc temu może, gdzie prawda akurat byłem, no mieliśmy okazję, prawda, w aucie się z dziewczyną gdzieś tam, spotkaliśmy się w aucie po prostu. I podjechaliśmy, znaczy w ogóle podjechaliśmy gdzieś tam na wały, kawałek dalej od ulicy, więc to było całkiem blisko ulicy, więc już w ogóle hardcore, ale stanęliśmy sobie pod domem w ogóle. Tak wiesz, tak mniej więcej, żeby tam drzewo niby zasłaniało, ale to tak wiesz.
A przepraszam, pod jej domem? <laughs> A tam.
Nie, nie wiem pod czyim, w każdym razie stanęliśmy pod czyimś domem i tam właśnie się cykaliśmy.
Okej.
Tylko jak skończyliśmy, to tak spojrzeliśmy w tył i to auto, które było tam zaparkowane, jak przyjechaliśmy, to w momencie jak już skończyliśmy, to jego już tam nie było. Nie wiem, w którym momencie <laughs> to miało miejsce, ale wiesz, tak ja...
<laughs> Myślę, że stuprocentowej intymności tam nie mieliście, ale...
<laughs> No raczej nie, wiesz, no to uroki seksu w plenerze. Zwłaszcza mało osłonięte. Miałem jakiś czas temu faktycznie taki moment, czy taką chwilę refleksji właśnie, jakby wyglądało moje życie, gdybym nie zajmował się tym wszystkim, czym się zajmuję, gdybym na przykład nie zajął się tematem uwodzenia. No i powiem szczerze, że ten obraz trochę mnie przeraził, zdziwił, a na pewno sprawił, że bardzo się ucieszyłem, że przeszedłem tą drogę, którą przeszedłem i że robiłem to, co robiłem, bo to nie było fajne, wiesz. Ja myślę, że po prostu byłbym Może inaczej. To ja byłbym zagubiony w świecie, a nie świat czasami gubiłby się co do mnie. Co?
Maciusia.
A, Maciek, Maćku, Maciek, Maćku.
Maciek, Maciek.
Maciek, Maćku, co się stało?
Moje ulubione.
Z tym zawsze miałem problem, wiesz, bo ja nigdy się nie odnajdywałem gdzieś tam w jakichś grupach społecznych, nigdy się nie odnajdywałem w jakichś kategoriach. I na przykład strasznie nie lubię też tej łatki uwodziciela, bo ona się ludziom bardzo wyraźnie kojarzy. A tak naprawdę ja się gdzieś tam z nią jakoś, znaczy ja się nie identyfikuję za bardzo tak naprawdę też z tym byciem uwodzicielem. Ja raczej wolę sobie mówić w kategoriach, wiesz, że specjalizuję się w relacjach damsko-męskich. Bo tak naprawdę uwodzenie to jest tylko malutka część, którą gdzieś tam się zajmuję, rzeczywiście prowadzę bloga w tym temacie. Ale mówię, to jest tylko malutka część w ogóle mnie, ale to też jest w ogóle malutka część relacji damsko-męskich. To mnie tak naprawdę interesuje to szersze pojęcie. Ale rzeczywiście miałem zawsze problem z tym, żeby się w jakichś takich szufladkach, w jakichś kanonach, konwencjach odnaleźć, więc pod tym względem tak, na pewno jestem gdzieś tam wolnym strzelcem w relacjach uczuciowych obecnie w tej chwili, jak to nagrywamy też. Daleko jeszcze? Pewne układy w życiu, pewne relacje w życiu rzeczywiście opierają się na tym, że one po prostu otwierają więcej możliwości, ale nie nakładają pewnych obowiązków, nie nakładają pewnych gdzieś tam ograniczeń. I to jest coś, co rzeczywiście do mnie przemawia. To jest coś, co rzeczywiście do mnie trafia i to jest ten styl życia, który ja preferuję, który ja wybrałem i którym obecnie żyję i zobaczymy, co będzie dalej. Ale na pewno gdzieś tam ta potrzeba wolności, ogromna potrzeba wolności, niezależności zawsze we mnie była, zawsze we mnie pewnie będzie w taki czy w inny sposób. I świetnie się z tym czuję. Tak. Długą drogę przeszedłem, żeby tak było, ale tak. Myślę, że mogę spokojnie powiedzieć, że jestem tam, gdzie chciałem być i robię to, co chciałem robić.